A dzisiaj na kolację rybka na ostro. Oczywiście musi być. Najlepsze jest to, że wspomniana wcześniej przeze mnie rybka pochodzi z rzeki tuż obok mnie. Zobaczcie, bardzo białe, delikatne mięso, zero zapachu przykrego, mało ości, lekko słodkawa w smaku, ale dominuje tutaj papryka i różne przyprawy bardzo ostre. Zapomniałem wspomnieć, że grille takie, takie kuchenki są nie tylko popularne w Chinach, ale także w Korei Południowej. Bardzo dobra opcja do gotowania na dworzu. Klasyka chińskiego jedzenia: tofu i warzywa do gara. Bardzo dużo trawy cytrynowej, imbiru, czosnek, kolendra, papryka ostra i różne inne warzywa, których nas nie znam. Tak prezentuje się ugotowana ryba już. Jedna z rzeczy, które najbardziej lubię w Chinach, to tofu, a szczególnie przyrządzone na ostro, z dobrym sosem. Rewelacyjne. I do kotła. Świeżutkie tofu też do kotła.